Założyliśmy lokalną organizację turystyczną Lot nad Bugiem w dwa tysiące osiemnastym roku i to był wynik naszego takiego wcześniejszego projektu współpracy przedsiębiorców i doszliśmy do wniosku, że sami przedsiębiorcy nie mogą promować terenu, bo to nie jest tylko rola przedsiębiorców, żeby zajmować się promocją, ale odpowiedzialność jest też po stronie samorządów i też pieniądze są w samorządach na te działania promocyjne. I w osiemnastym roku założyliśmy LOT, w którym na za-, na zebraniu założycielskim było sześćdziesiąt podmiotów. W tym ro-, w tym roku mamy, w tym momencie mamy dziewięćdziesiąt pięć. Zaczynaliśmy od dziesięciu samorządów, w tym ro-, w tym momencie jest szesnaście, za chwilę będzie osiemnaście. I nasz ten jakby okres różnych działań przypadł, zaczęliśmy nasze działania od dwa tysiące dziewiętnastego roku i tylko w zasadzie dziewiętnasty, ten pierwszy rok był rokiem bez kryzysu. Od dwudziestego roku zajmujemy się promocją naszego regionu w czasie kryzysu. Ja nawet się jak przedstawiam w wielu miejscach, to mówię, że jestem prezeską lokalnej organizacji turystycznej w strefie przygranicznej, że mam bardzo wąską specjalizację, bo ja się po prostu specjalizuję w zarządzaniu kryzysowym w strefie przygranicznej. Bo od tego momentu, czyli od tego dwudziestego roku, myśmy się wzbili po prostu na wyżyny kreatywności, co trzeba zrobić, żeby tą turystykę uratować, żeby mm, uratować, to też się zbiegło z tym, że akurat gro różnych obiektów, które były budowane, były otwierane w tym czasie. W Bia-, w Drohiczynie powstały cztery muzea w ostatnich czterech latach i one były otwierane, tych turystów nie było, więc myśmy robili wszystko, co można. E, I uruchomiliśmy na przykład edukację lokalną jeszcze zanim to zrobiło województwo podlaskie, czyli, e, wysyłaliśmy nasze dzieci z naszego regionu do naszych przedsiębiorców na wycieczki. Że skoro nikt do nas nie chce przyjechać, to chociaż niech te dzieci nie jadą dalej, tylko niech jeżdżą pomiędzy różnymi gminami. I robiliśmy tak, że mieszaliśmy gminami, czyli z jednej gminy dzieci jechały do drugiej i oglądały te rzeczy, które się akurat, y, otwierały. E, bardzo mocno zaczęliśmy rozwijać produkt lokalny i nasi wójtowie, bo my też bardzo współpracujemy z lokalną grupą działania, nasi wójtowie jakby w pewnym roku zostali zmobilizowani do tego, że żadnych prezentów nie kupują w sklepie spożywczym i nie, nie dają w prezentach Raffaello i kawy Dżibo, tylko kupują miody, sery, wędliny i każdy jakby zgłosił, ile paczek potrzebuje i myśmy przed jednymi świętami dostarczyli wszyscy produkty lokalne do hali sportowej i siedemdziesiąt pięć tysięcy samorządy wydały u lokalnych producentów na prezenty, które i tak co roku dawali e, i dają. I od tego momentu u nas już żaden wójt nie jedzie z żadnymi prezentami ze sklepu, tylko jedzie ze sklepu lokalnego z produktami lokalnymi, jak daje jakieś prezenty. Więc jakby na, z-, zrobiły się takie jakby, powstały nowe praktyki, które jakby wynikły z tego kryzysu. E, rozwinęliśmy turystykę karawaningową, bo zauważyliśmy, że ludzie mo-, boją się jeździć na dłuższe pobyty, ale ten karawaning się rozkręca, więc zaczęliśmy to już jakby o tej turystyce karawaningowej teraz nie będę mówić, bo to jest, to jest dużo działań. No i chyba takie mm, najbardziej może zaskakujące dla Państwa, e, już pani wyszła, która tak o uchodźcach mówiła, e, my Zaczęliśmy pro-, promować turystykę w krajach arabskich. I od dwóch lat przyjeżdżają do nas wizyty studyjne z krajów arabskich i okazuje się, że Arabowie z portfelem już się ich nikt nie boi i wszyscy chętnie ich przyjmują. W przyszłym miesiącu mamy wizytę z Arabii Saudyjskiej, Biura Podróży i będę z nimi też w Supraślu, bo ja jak organizuję te wizyty, to często obejmuję jakby całe województwo podlaskie, po, co tak, całe województwo podlaskie, dlatego że mi to zleca Polska Organizacja Turystyczna, dlatego że wie, jak ja współpracuję i jak to robię i obejmuję teraz też właśnie inne miejscowości.
To może się zsieciujemy, co?
I byliśmy już też na wizytach w Kuwejcie, w Bahrajnie, w Dubaju, w Emiratach. Tam spotykamy się z branżą turystyczną. Dwa miesiące temu byliśmy na targach w Dubaju i my wiemy, że tamci turyści stamtąd, oni mają portfel jakby gruby i nie boją się żadnych wojen, i żadnych stref przygranicznych, i żadnego wojska, i żadnych żołnierzy. I to jest generalnie dla nas turysta idealny. A i jeszcze ten turysta lubi deszcz, bo u nich nie ma, lubi śnieg, lubi jak jest brzydko, e, lubi e, biesiadowanie wspólne, bo to jest jakby wspólne też z ich mentalnością i takim wspólnym siedzeniem przy wspólnym stole. E, I jest to taki rynek, który możemy teraz wspólnie pozyskać jako region, jako przedsiębiorcy, tylko z kim ja mam w, w Supraślu współpracować, jak u was nie ma stowarzyszenia, czyli lokalnej organizacji turystycznej, która zajmuje się tym, żeby samorząd i przedsiębiorcy nie gadali jednych na drugich, bo tak nie wolno. Jak mieszkamy w jednym, w jednej społeczności, to przedsiębiorcy mają mieć wsparcie w samorządzie i samorządowiec, czy przewodniczący rady, czy burmistrz powinien przyjść, słuchajcie, co robimy, jak wam pomóc. Tak to powinno wyglądać. A przedsiębiorca powinien wiedzieć, że pierwszym miejscem, gdzie szuka wsparcia, jest jego wójt, burmistrz czy radny. Więc jak się buduje taką przestrzeń wspólnej współpracy i jest jedno stowarzyszenie i jeden cel, czyli zależy nam wszystkim na tym regionie, na tym naszej ojczyźnie takiej, bo tam nie ma, tam nie powinno być w ogóle żadnych różnic politycznych. Myśmy, my tam jakby wszyscy robimy na, na jeden nasz, na jedno nasze miejsce, w którym chcemy żyć, chcemy pracować, chcemy, żeby nam się tam żyło lepiej. I my właśnie w Locie, jak stworzyliśmy lokalną organizację turystyczną, to mm, trochę jest tak, że tam bardziej powiedzmy jest głos przedsiębiorców wys, wys, jakby słyszany, dlatego że pięćdziesięciu chyba jest mniej więcej przedsiębiorców, no i jest tam piętnastu, szesnastu wójtów na spotkaniach. Ale ci wójtowie wiedzą, że ci przedsiębiorcy płacą im podatki i oni muszą też ich słuchać z tego, co jest im potrzebne. I dzięki temu, że my jesteśmy takim buforem, reprezentujemy na różnych spotkaniach z wojewodą, z marszałkiem, my mamy jeszcze taką trudność, że nasze stowarzyszenie i nasz region, bo ja reprezentuję Podlasie Nadbużańskie, to są trzy województwa, więc my musimy się spotykać jakby z trzema różnymi rotami, z trzema różnymi marszałkami, departamentami promocji i tak dalej.
Protami.
I to jest tu, turbo trudne, naprawdę.
Ale dzięki temu, że walczymy, po prostu walczymy. My to jest taka walka, wojna o to, żeby e, nas nie zaorali, bo ja uważam, że jeżeli my nie będziemy walczyć o to, że my tu chcemy żyć, my tu chcemy pracować, my tu chcemy prowadzić działalności gospodarcze, e, ważna jest dla nas ta ziemia, ten teren i ja na wielu spotkaniach mówię, że dla mnie to jest forma patriotyzmu, że ja nie chcę iść walczyć z ruskimi na wojnie i nie chcę jakby myśleć o tym, że ja muszę, nie wiem, budować jakieś schrony, tylko dla mnie ta wojna jest, trwa teraz. Więc jakby ja to, ta walka, którą my tworzymy, jakby ta walka o ten teren trwa teraz. Ja to robię po to, żeby nie oddać tej ziemi po prostu, żeby przyjdźcie i postawcie tutaj zasieki i teraz tutaj już stworzymy tylko pas ochronny. I mówię o tym na wielu spotkaniach, dlatego że ja uważam, że jeżeli nasz rząd, nasze jakby władze rządowe, samorządowe chcą, żebyśmy się stali pasem ochronnym i chcą, żeby tutaj tylko jakby było wojsko, to niech nam zapłacą za to, żeby nam się tutaj jakby opłacało już zamknąć nasze działalności. A dopóki nam nikt nie płaci za to, żebyśmy zamknęli działalności, to mają nam wszyscy pomagać w prowadzeniu tych działalności. I e, uważam, że jeżeli e, nie, nie będziemy tego robić właśnie w takim konfliktowym trybie, tylko w takim trybie, że wspólnie nam zależy, jest wspólny cel, wspólnie nam zależy na tym miejscu i nie oskarżać się wzajemnie, że restauracje są długo nieczynne. One nie są czynne, bo nie ma ludzi do pracy. Po prostu, żeby pokryć ludzi w weekendy, ja sama jakby prowadzę działalność i wiem, nikt nie chce w te weekendy pracować. Mamy tak wysokie teraz y, wynagrodzenia, że nikomu się nie opłaca na wsi, nawet za najniższą krajową, mieć dwóch wynagrodzeń i chodzić do, jakby dwa, dwa etaty mieć w pracy, w domu, bo jeden wystarczy, żeby się utrzymać. I to jakby z perspektywy miasta się może wydawać śmieszne, ale ja to wiem, bo ludziom po prostu w weekendy, skoro nie chce przyjść do pracy w weekend, mimo że może mieć podwójną stawkę za to, a się nie opłaca, znaczy nie ma sensu, no to znaczy, że nie, nie ma potrzeby tych pieniędzy. I trzeba się zastanowić nad wynagrodzeniami, trzeba się zastanowić nad, jak, nad wynagrodzeniami właśnie w tych y, okresach y, i w tych branżach sezonowych, no bo nie może być tak, że działalności po kolei się zamykają, ograniczają. Zobaczcie, ile restauracji już działa na przykład dwa dni w tygodniu w ogóle się wyłącza, bo nie mają pokrycia w ludziach. Bo nie ma komu. Albo trzeba zapewnić ludzi z zewnątrz, czyli tych migrantów, którzy przyjadą i będą pokrywać i będą sprzątać, będą, y, y, będą zmywać, będą robić te najprostsze prace, bo Polacy nie chcą robić już tych najprostszych prac. Więc temat jest bardzo wielowątkowy. To nie jest tylko kwestia bezpieczeństwa i poczucia bezpieczeństwa, tylko jest kwestia właśnie demografii, depopulacji, wyjazdu młodych ludzi. I ja, wiecie Państwo, że tak jakby na koniec powiem, że ja dopiero teraz, ja skończyłam studia piętnaście lat temu, skończyłam psychologię społeczną, ja dopiero teraz zrozumiałam, po co ja te studia skończyłam. Jakby teraz, że, że jakby zajmuję się tą e, społecznością lokalną, budowaniem tej wspólnoty i jakby patrzeniem wielowątkowo na te tematy, to ja teraz wiem, że, że jakby trzeba mieć do tego trochę też wiedzy na temat różnych społecznych procesów.
I tak kończąc chciałabym powiedzieć, że naprawdę zbudujcie tą lokalną organizację turystyczną siebie, zbudujcie ją w oparciu o trójsektorowość, zbudujcie ją na, w oparciu o przedsiębiorców, od organizacji, którą macie świetną, e, która zarządza już turystyką i myślę, że ta organizacja powinna się przekształcić w lokalną organizację turystyczną, dołożyć do tego ludzi z innymi perspektywami, czyli z perspektywą przedsiębiorcy, z perspektywą samorządu, z perspektywą hobbystów, bo jest też mnóstwo ludzi, którzy wiedzą coś na temat swojego terenu i tylko sami to wiedzą, a można z tego zrobić fajny produkt turystyczny. Przyjedźcie do nas, my Wam pokażemy, jak my to robimy. My w zeszłym roku jako stowarzyszenie wydaliśmy osiemset czterdzieści tysięcy na promocję i to był nasz, to był nasz rekordowy rok promocyjny.
Komisja.
sto tysięcy to były składki członkowskie, a siedemset czterdzieści tysięcy to były pieniądze pozyskane przez nas z zewnątrz. I ponieważ my te pieniądze pozyskujemy i wydajemy bardzo rozsądnie, uczciwie i mądrze, to chcą nam te pieniądze dawać i w tym roku dostajemy kolejne, te, kolejne środki. I jest na przykład taki projekt, który będzie za chwilę nabór w Ministerstwie Sportu i Turystyki na turystykę społeczną. I myśmy w zeszłym roku z Białowieżą napisali dwa bliźniacze projekty, e, to znaczy nasi, e, nasi mieszkańcy, osoby niepełnosprawne, osoby starsze i dzieci z domów dziecka, trzysta pięćdziesiąt osób pojechało w listopadzie, czyli w martwym sezonie, do Białowieży, trzysta pięćdziesiąt osób z Białowieży przyjechało do nas. W cztery tygodnie wymieniliśmy siedemset osób, ale wymieniliśmy między regionami czterysta tysięcy złotych. Nasz zapłacił tam, my, oni zapłacili nam, z czego trzysta trzydzieści pochodziło z budżetu e, Ministerstwa Sportu i Turystyki. Więc przyszły pieniądze z zewnątrz, zostały na miejscu, wszystko zostało u naszych przedsiębiorców i beneficjentami byli tylko i wyłącznie nasi mieszkańcy. I takie działania trzeba prowadzić, tylko trzeba jakby mądrze to zaplanować, systemowo to zaplanować i e, jakby uczyć się od tych, którzy już wiedzą i mają swoje doświadczenia, a nie wyważać już otwartych drzwi. Jakby nie ma sensu jakby mówić o tym, że zaprośmy dziennikarzy i oni tutaj nam będą robić promocję. Będą lub nie będą. Jakby ja jeszcze nie widziałam żadnego efektu z pracy wizyty prasowej. Naprawdę. To jest taki, może być jakby dookoła, ale najważniejsze jest, żeby były pieniądze.
Bardzo dziękujemy.